Droga duszo, dzisiaj anioły przynoszą ci potężną wiadomość, aby cię poinformować. Ta osoba, z którą jesteś głęboko połączony duchowo, ma z tobą teraz bardzo silne połączenie telepatyczne. Odczuwasz jej emocje i jesteś naprawdę nastrojony na jej energię oraz emocje. W tej chwili jest bardzo wzruszona i bardzo o tobie myśli. Wyczuwasz jej energię i obecność, czy to przez natarczywe myśli, czy przez znaki, muzykę, symbole, które przypominają ci o tej osobie. Możesz często o niej śnić, odbierać znaki, być o niej przypominany lub po prostu myśleć o niej i wspominać wspólne chwile. Ta osoba często pojawia się w twojej energii, ale ty również odczuwasz jej emocje. Możesz czuć się teraz zakłócony i emocjonalnie poruszony, ponieważ ta osoba przechodzi trudny okres oraz duchowe przebudzenie. Wokół niej jest dużo światła, co wskazuje na to przebudzenie. Przechodzi okres olśnienia, w którym rozpoznaje rzeczy z przeszłości, otrzymuje wiele objawień i podąża za swoją intuicją. Również dostrzega wiele rzeczy dotyczących was obojga i waszej więzi. I jest teraz bardzo emocjonalna, pełna smutku i złości. Jeśli czujesz się zły bez wyraźnego powodu, zastanawiasz się, dlaczego tak się czujesz, lub jesteś smutny i płaczesz bez powodu, jest to związane z tą osobą, której emocje odbierasz telepatycznie. Ta osoba jest bardzo intuicyjna, a intuicja jest dla niej czymś naturalnym. Ty również jesteś kimś, kto naturalnie łączy się ze swoją intuicją. Ta osoba przez długi czas była uwięziona w swoim ego, ale teraz doświadcza olśnień dotyczących waszej więzi i otrzymanych znaków. Jest prawie zła na siebie, że nie zrozumiała tego wcześniej. Wydaje się, że kiedy otrzymywała znaki na twój temat, coś uniemożliwiało jej pełne zrozumienie tego, co się działo. Może myślała, że to tylko zbieg okoliczności. Teraz jednak otrzymuje wiele objawień, łączy się ze swoją intuicją i przechodzi duchowe przebudzenie. Ta osoba jest teraz w bardzo wrażliwym stanie emocjonalnym. W przeszłości mogła cię okłamać lub jest w niej energia czegoś, co chciała ci powiedzieć, ale nigdy tego nie zrobiła, bo bała się zranienia. Naprawdę boi się być wrażliwa i odrzucona. Jak wspomniano wcześniej, w przeszłości była bardzo skupiona na swoim ego i nie była gotowa na duchowe przebudzenie. Czuję, że zrobiła wiele rzeczy, zanim zdała sobie sprawę z waszej więzi i na pewno są kłamstwa, które ci powiedziała, lub informacje, które celowo ukryła. Może cię okłamała, zdradziła lub zrobiła coś, co jej zdaniem nie zostanie ci wybaczone. Czuję, że zniszczyła swoje szanse, zanim w ogóle się zaczęły, i jest z tego powodu bardzo zdenerwowana i wzruszona. Ta osoba ma również problemy ze snem. Nie może spać i leży bezsennie, myśląc o tobie. Możesz teraz często o niej śnić. To naprawdę skomplikowana sytuacja dla tej osoby. Czuje, że nie dostrzegła tej więzi, mimo że była tuż przed nią. Nie rozumiej tego źle, otrzymała wiele znaków, takie same jak ty. Ale ty naturalnie jesteś nastrojony na swoją intuicję, duchowość i subtelne aspekty życia. Wyczuwasz energię ludzi, okoliczności i emocje, rozumiesz znaki. Teraz ta osoba w końcu zaczyna rozumieć tę więź, ale problem polega na tym, że czuje, iż jest już za późno, ponieważ jest uwikłana w jakąś sytuację. Dla niektórych z was ta osoba mogła związać się z kimś innym, ponieważ starała się na wszystkie sposoby o tobie zapomnieć. Próbowała iść dalej, ponieważ otrzymywała tak wiele znaków na twój temat i ciągle o tobie myślała. Myślała, że to tylko niewielkie zainteresowanie lub przyciąganie, nie zdawała sobie sprawy z głębi tej więzi. Ale teraz rozpoznaje tę więź i zaczyna rozumieć, że to bardzo silne i głębokie połączenie dusz. Jest również bardzo zdenerwowana, ponieważ czuje, że jest za późno i zmarnowała szansę. Zanim kontynuujemy wiadomość, napisz w komentarzach, jeśli identyfikujesz się z tą wiadomością do tego momentu. Kontynuując wiadomość, dla niektórych z was ta osoba nie wie, jak się z tobą skontaktować. Dosłownie nie ma sposobu, aby ponownie się z tobą połączyć. Odczuwasz wszystkie te emocje na poziomie telepatycznym. Ta osoba myślała, że z czasem naturalnie to przezwycięży, ale minęło trochę czasu, a ona nie przestała o tobie myśleć. Boi się również, że nie będzie miała drugiej szansy. Czuje, że miała szansę lub była blisko związania się z tobą, ale ją straciła i czuje, że nie może nic zrobić z powodu rzeczy, które zrobiła, kiedy nie rozumiała, czym jest ta więź. Czuje, że teraz jest już za późno. Ta osoba ma trudności ze zrozumieniem swojej intuicji i odróżnieniem myśli intuicyjnych od tych podyktowanych przez ego. Spędza dużo czasu, będąc zdezorientowaną między swoim ego a intuicją. Wydaje się, że jej ego i intuicja są ze sobą w konflikcie. Czuje, że podjęła złą decyzję. Wokół niej jest ktoś, kto jest bardzo zimny i odległy. Nie ma do tej osoby uczuć. Wydaje się, że zaakceptowała tę osobę w nadziei, że o tobie zapomni, ale w rzeczywistości ta osoba wydaje się być bardziej przyjacielem, a może nawet mniej. Jakby zaakceptowała kogoś, do kogo nie czuje uczuć, myśląc, że w końcu o tobie zapomni. Czuje, że jest z niewłaściwą osobą.
Wydaje się, że między wami nie ma teraz komunikacji, ale energetycznie nadal o tobie myśli i za tobą tęskni, zwłaszcza teraz. To może nawet powodować u ciebie ból pleców. Możesz odczuwać ból pleców, ponieważ dusi twoją energię, a ty absorbujesz jej ciężar, energię i emocje. Możesz czuć ciągłą potrzebę oczyszczania swojej energii, być ciągle zmęczony, niezależnie od tego, ile śpisz, lub zdemotywowany, ponieważ ona ciągle jest w twojej energii. Teraz refleksyjnie wspomina wasze wspólne chwile, przegląda wszystkie znaki, które otrzymała na twój temat i zdaje sobie sprawę, że jej duchowi przewodnicy i intuicja prowadzili ją do ciebie przez cały czas. To olśnienie, które właśnie miała, idzie w parze z tym duchowym przebudzeniem. Problem polega na tym, że wydaje się być uwięziona w toksycznej sytuacji. Wokół niej jest ktoś, kto starał się cię zapomnieć, niekoniecznie zastąpić, ale zapomnieć o tobie z tą osobą, co się nie udało. Teraz czuję, że będzie bardzo trudno uwolnić się od tej osoby, która jest bardzo agresywna. Naprawdę nie wie, co robić, teraz gdy miała to olśnienie. Jest bardzo zdenerwowana, czuje, że zrobiła wiele złych rzeczy i boi się, że ty nawet nie chcesz wiedzieć, kim ona jest. Jednak czuje tak silne połączenie dusz, że czuje, iż powinna być z tobą teraz, nawet jeśli nie jest. Jest bardziej zaangażowana w twoje życie niż we własne. Obserwuje wszystko, co robisz, śledzi cię w mediach społecznościowych. Przechodzi trudny okres depresji, ponieważ straciła szansę i nie czuje się dobrze na głębokim, dusznym poziomie, nie będąc z tobą. Czuje, że jest na złej drodze i jest niespokojna. Ta osoba nie ma motywacji do życia, ponieważ nie jest szczęśliwa. Czuje, że jej wybory oddaliły ją od ciebie i od miłości. Ponadto żyje w kłamstwie, udając, że jest szczęśliwa w sytuacji, w której nie jest i ciągle o tobie myśli. To, co się dzieje, to rodzaj śmierci ego. Zdała sobie sprawę, że jej decyzje podyktowane przez ego oddaliły ją jeszcze bardziej od ciebie i od miłości. Teraz bardziej łączy się ze swoim sercem, a przez tę więź ty jesteś jej słabym punktem, czymś, co głęboko ją przeraża. Przed tą śmiercią ego mogła cię unikać, ponieważ była przyzwyczajona do unikania swoich emocji. Ale teraz dosłownie modli się, abyś wrócił do jej życia, ponieważ czuje, że tylko ty możesz wydobyć na światło dzienne tę głęboką, emocjonalną część, którą ma z tobą. Jest zupełnie inną osobą, emocjonalnie otwartą i prawdziwą.
Teraz to wszystko rozumie i jest zła, że czuje się uwięziona w złej sytuacji. Ta osoba wyładowuje swoją złość na otaczających ją ludziach, ponieważ wie, że jest na złej drodze i to jej nie uszczęśliwia. Myślała, że może o tobie zapomnieć, ale nie jest szczęśliwa i nie może zapomnieć. Wręcz przeciwnie, czuje, że jej wybory oddaliły ją jeszcze bardziej od ciebie, działając pod wpływem ego. To dla niej głęboka i intensywna sytuacja i może nie dotyczyć wszystkich, ale jeśli ma dla ciebie sens, napisz w komentarzach, niech nasza miłość cię wyzwoli. To głęboka i pełna znaczenia wiadomość, która ma dotknąć serc i dusz doświadczających tej wyjątkowej więzi. Ogromnie dziękujemy wszystkim, którzy dotarli do końca, wchłaniając każde słowo i refleksję otwartym sercem. Niech ta wiadomość przyniesie Ci jasność, spokój i pewność, że miłość i duchowość zawsze prowadzą nas we właściwym kierunku, nawet gdy wszystko wydaje się niepewne. Niech światło aniołów oświeca Twoje kroki, a prawdziwa miłość znajdzie swoje miejsce w Twoim życiu. Amen.